I've been hanging on, counting days, thinking it was me all along. Had a million conversations in my head about where it went wrong. And I've got no idea where you've been, who you are, not anymore. All I got is this Polaroid picture of us from June 24th. It's where I kissed you for the first time, laid on your sheets. You gave me your heart and said you trusted with me, but all I did was let you down time and time again. It wasn't my intention. Maybe we should have been.
No i kochani, co Wam chciałam powiedzieć, to słuchajcie, ta wtyczka do kontaktu, w ogóle ten zapach jest przepiękny. Tak pięknie pachnie tutaj w naszym korytarzu. Jest tak intensywny, że ja na noc po prostu go zabieram <laughs> z kontaktu i słuchajcie, z gniazdka i wyjmuję. Zaraz go z powrotem włożę, ale zobaczcie, jaki piękny design, zapach mega, mega piękny, intensywny, także super, super, super są te wkłady. I ta wtyczka do kontaktu pokazywałam Wam we wczorajszym vlogu. To jest oczywiście z Bath and Body Works. Słuchajcie, folią się w kwiatach już nacieszyłam, także zdjęłam folię i kwiatuszki już mają zmienioną wodę. Jeszcze znaleźliśmy odżywkę wczoraj, gdzieś Krzyśkowi wypadła, także dałam też odżywkę do kwiatów. Tak jak mówię, wczoraj nacieszyłam się folią, dziś już bukiet zostanie bez. I zobaczcie, świeża woda, zmieniłam przed chwilką, wyglądają pięknie. No i mam nadzieję, że trochę mi postoją, bo mi zawsze szkoda, słuchajcie, tych kwiatów, jak one tak szybciutko padają po prostu. Tak, Śnieżka? Tobie też? Tobie też szkoda? <laughs> Też ci szkoda, myszko? Tu jeszcze przyszły do mnie nowości od Pariens. Wiecie, że ja Pariens uwielbiam i Wam polecam. I chyba dzisiaj ma być premiera kolorówki od Pariens, więc niesamowicie się cieszę. Od Małgosi House of Makeup. Tutaj mamy kolekcję, nową kolekcję z retinolem i tutaj mamy serum do twarzy i serum pod oczy, także bardzo jestem ciekawa. Jak będę stosować, to na pewno dam Wam też znać. Także dziękuję Pariens za prezencik i za nowości. Kochani, kochani, słuchajcie, mamy czwartek, a co z tym się wiąże? To, że Leo ma trening, więc słuchajcie, jedziemy zawieźć Leo na trening, a my w tym czasie, co Leo będzie trenował, dzisiaj też ma takie jeszcze jedne dodatkowe zajęcia, więc ten trening będzie dość długi, więc w tym czasie podskoczymy szybciutko na zakupy spożywcze. Powiem Wam, że trochę rzeczy nam się skończyło, więc myślę, że dzisiaj zahaczymy o Dino i o Biedronkę. Zobaczymy, co tam ciekawego.
Krzysiek też chce kupić kilka rzeczy, także nie wiem, zabieramy Was ze sobą. Powiem Wam, że dzisiaj dzień mi tak przeleciał, po prostu przeleciał mi przez palce, ale wiecie co, ja się tak cieszę, że tak długo mamy widno, to po prostu mnie tak cieszy, że nie macie pojęcia. Dajcie znać, czy Wy też. Od razu po prostu aż żyć się chce, lepsza energia, jest godzina za 15 17, Leo ma na 17 trening i słuchajcie, jest jasno, więc po prostu no żyć nie umierać, coraz bliżej wiosna i ja już naprawdę nie mogę się doczekać. Dobra, słuchajcie, nie ma co się tutaj rozgadywać, lecimy na spożywkę. Słuchajcie, jesteśmy pod Dino.
Jesteśmy.
A my rozdziawy, słuchajcie, Leo dzisiaj ma odwołany trening, więc jesteśmy wszyscy razem na zakupach. No zobaczcie, tutaj stoją na tym zimnie pierwsze kwiatuszki. Boże, co to jest? Czy to są bratki? Tak, bratki. Zobaczcie. Maluszki takie. W naszym Dino, słuchajcie, jest super fajnie, dlatego że tu zawsze jest bardzo mało ludzi, bardzo, ale to bardzo mało ludzi, więc można sobie spokojnie pochodzić. Biorę jeszcze wodę.
Did you ever stop and think, why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know one single thing that I haven't done to make you notice me. Let me.
Każdy na swojej półeczce. Ja przeglądam oczywiście herbatki, bo tu jest normalnie ogromny wybór. Jest czystek, jest morwa, ostropest, szałwia, rumianek, melisa, pokrzywa, ale ja mam już swoją ulubioną pokrzywę. O, jest ta pokrzywa z mango. Mięta z cytrusami, to też brzmi fajnie. A ja, słuchajcie, muszę kupić oro, ale jest tylko w ziarnach, może w Biedronce będzie mielona. Dobra, i teraz tak, wychodzimy z Dino i słuchajcie, idziemy sobie spacerkiem do Biedronki. Zadowoleni z zakupów?
Tak.
Leo? <laughs> Dzieciaki miały swoje, tam tata pojechał, dzieciaki miały swoje koszyczki i kupiły sobie swoje zakupy. <laughs> No i jesteśmy już w domu, moi drodzy. Tak jak wam mówiłam, lubię jeździć do Dino, bo tam jest zawsze tak fajnie, mało ludzi i bardzo fajna pani nas obsługiwała i sobie, wiecie, trochę ucięliśmy taką pogawędkę odnośnie tych cen, odnośnie tego, co się teraz w sklepach dzieje. No i pani nam opowiadała, że nawet my, jak płaciliśmy dziś za zakupy, to ona mówi, że no suma po prostu z kosmosu, a tak naprawdę nie ma żadnych, wiecie, jakichś tam konkretów. I tak mi się teraz przypomniało, że chyba mnie co najbardziej zaskoczyło ostatnio, To poprosiłam Krzyśka, żeby, słuchajcie, kupił 3 ogórki, 2 na mizerię i jeden taki, wiecie, ogórek moje dzieci bardzo lubią na kanapki zjeść sobie takiego świeżego ogórka. No i Krzysiek mówi, ty, za 3 ogórki 30 zł. To dla mnie to było takie, wiecie, wow, bang, zderzenie. Natomiast ty wczoraj chyba na TikToku, czy kiedy gdzieś tam oglądałaś, nie?
Tak, gdzieś przeglądałem.
Tak, i tam chłopak, czy tam mężczyzna, nie wiem, <laughs> nie wnikamy, kupił, słuchajcie, chyba paprykę, tak? 3 pomidory i pieczarki i zgadnijcie, ile zapłacił?
Tak, i pieczarki. 99 zł.
99, 94. Ja chciałam powiedzieć 19,99.
No, przepraszam.
No słuchajcie, ponad 90 zł. Pomidory, wiadomo, pomidory teraz, wiecie, są drogie, szczególnie malinowe. No ale tych pomidorów była garstka. Pieczarki i papryka? Papryka też jest teraz droga.
Bardzo.
Wszyscy obijają paprykę, słuchajcie. No i mówimy, Boże, prawie 100 zł, ponad 90 zł. Ja mówię do Krzyśka i w ogóle, jak ostatnio rozmawialiśmy, że słuchajcie, tak mówią, żeby wszystkie dzieci jadły owoce, warzywa, żebyśmy my też jedli dużo owoców i warzyw, a takie ceny, no to na pewno ludziom się nie będzie, słuchajcie, chciało i będzie wyglądało to tak, że będą po prostu jeść mniej owoców i warzyw. No ceny szybują, naprawdę szybują, szybują do góry. No ale co zrobić? No tak jak też właśnie z tą panią rozmawialiśmy, no co zrobisz? No nic nie zrobisz, no musisz kupić te rzeczy, tak? Czy dla dzieci, czy też dla siebie. No ale powiem wam, że z tymi ogórkami to i ja się zdziwiłam. Także 3 ogórki, 30 zł, chyba tam 31,90. No to jest konkret. Dobrze, moi drodzy, zaraz wam pokażę tak zakupy. Myślę, że postawię tutaj statyw, szybciutko tak mniej więcej co kupiliśmy, bo ja zawsze się śmieję, że ja lubię oglądać tego typu filmy. Wy też lubicie, zawsze coś tam u kogoś można podpatrzeć, także o, a my dzisiaj rozdziały, słuchajcie, nie sprawdziliśmy na grupie facebookowej, bo wiecie, my mamy tak i Nelci grupę na Facebooku, i Leosia, i tą treningową, no i wybraliśmy się na trening, a okazało się, że na grupie było napisane, że dziś trening odwołany, także pojechaliśmy, ale przynajmniej całą rodzinką zrobiliśmy fajne zakupy. Dzieci też, wiecie, jak idziemy z dziećmi, one już też mają ten swój smak, swoje ulubione rzeczy, produkty. No miało swój koszyk, drugie miało swój koszyk i wiecie, przynajmniej zakupki fajne, rodzinne. Udane. Dobra, to ja to cię będę już rozstawiać i lecimy z food haulem. Dobra, słuchajcie, w Biedronce tak naprawdę to my nie zaszaleliśmy, wpadliśmy tylko na chwilę. Krzysiek, ty wziąłeś sobie jakiś żel pod prysznic, po prostu Krzysiek sobie tylko chyba wziął.
Tak, bo się już kończy.
Tak, i poszedł Krzysiek sobie po woreczek smaku, bo stwierdził, że będzie robił, wiecie, swojego ulubionego Kurczaka, te pałeczki z
Tak, jak nie chce mi się po prostu za dużo myśleć, chcę coś na szybko, to biorę właśnie woreczek smaku, pałeczki, szybciutko, nie piekarnik.
Tak. I czy ja mu po prostu wrzucam, wstawiam i robię do tego ziemniaczki jakąś dobrą surówkę, czy on sobie sam wrzuci, to już wiecie, to już nie ma znaczenia.
Tak.
Natomiast tak, po woreczek smaku wbiegliśmy po kukurydziane pałeczki dzieciom, po oczywiście zapas ukochanych serków. Leo lubi, ale Nel to po prostu uwielbia i może jeść codziennie. Po rukole, bo w Dino nie było, a jak wiecie, ja uwielbiam rukole i jem jej naprawdę dużo, a teraz w ogóle na diecie to znowu nachodzi mnie ochota, zaraz zresztą zrobię sobie serek wiejski, dodam tam, słuchajcie, na kolację, dodam tam rukole, pomidorki, kalarepę. Kalarepa to jest moje odkrycie, ja już przy tamtym podejściu na diecie, dużo dziewczyn wtedy, chyba pamiętam przy pierwszym moim podejściu, jak byłam pierwszy raz na diecie, pisało, że kalarepa jest super i powiem Wam, że kalarepa jest super, więc ja zabieram się za chwilę za serek wiejski, to Wam pokażę, napakuję tam rukoli, pomidorów, kalarepy, tak do chrupania i to będzie moja kolacja. A w ogóle w Thermomixie znalazłam przepis na krem z rukoli, zupę z rukoli. Krzysiek, musimy zrobić. Robiliśmy już pastę z rukoli, z rukolą chyba i z wędlinką z Thermomixa, sztos. Ale zupa z rukoli, wiecie, tam jest por, masło, ziemniaczki, włoszczyzna i rukola. To może być coś ciekawego. Nie było też w Dino bananów, więc kupiliśmy bananki. I słuchajcie, zobaczyłam taką słodką cebulę, więc stwierdziłam, że taka słodka cebula bierę. I jeszcze, słuchajcie, pomidory malinowe i 3 cytryny. I to nasze zakupy z Biedronki. I ja stwierdziłam, żeby nie mieć potem bałaganu i dużego rozpakowywania tego wszystkiego, to spakuję sobie teraz, rozpakuję, wypakuję sobie te rzeczy z Biedronki i polecimy z Dino. No, także idę, słuchajcie, powkładam co trzeba do lodówki i tyle. Dobra, lecimy z Dino. Słuchajcie, tu już była konsumpcja. Było konsumowane. Słuchajcie, dzik, paprykowe kukurydziane. I Leo próbował, i Nelcia próbowała. Także powiem Wam, że coś fajnego. Schrupali sobie w samochodzie i tutaj, słuchajcie, fajny skład, bardzo dużo osób mówiło, także dzika dostaniecie, bardzo dużo osób mówiło, matko, bardzo dużo osób polecało, dostaniecie w Dino. I jeszcze wzięłam takie fitosy, śmietanka, cebula, też całkiem fajne, także to. I teraz tak, paróweczki I takie jeszcze tutaj wzięłam serdelki mężowi mojemu. Pewnie Leo też się przyłączy. Z szynki, zobaczcie.
Na śniadanko.
Coś na śniadanko, na weekendzik. Wjadą serdelki. Moja babcia, jak byłam w ogóle mała, jak u niej nocowałam, to słuchajcie, chodziłyśmy do takiego sklepu po białe, pszenne bułeczki, kajzerki, po masło śmietankowe, takie z krówką, i do tego były serdelki. Idziemy, Paulka, po serdelki. Taka historia mi się teraz przypomniała, że mojego taty mama mówiła zawsze do mnie Paulka, a babcia Jadzia, którą pewnie gdzieś tam z moich opowiadań kojarzycie, czyli mama mojej mamy, zawsze mówiła do mnie Paulinka, bo stwierdziła, że Paulka jej nie pasuje, a Paulinka to jest tak, tak ładnie zdrobnione. I właśnie zawsze babcia Czesia, czyli babcia, mama mojego taty, zabierała mnie na murek po kajzerki, masło śmietankowe, po serdelki. Wracałyśmy i robiłyśmy na śniadanie sobie herbatę czarną, mocną i kostki cukru. I to jest dzieciństwo, to pamiętam. Kiedyś Wam o tym mówiłam. Albo słuchajcie, też u tej babci bardzo często jadłam, jak byłam przeziębiona, kanapkę z czosnkiem pokrojonym w kosteczkę, z solą i z pieprzem, niebo. Natomiast u babci Jadzi zawsze były najlepsze gołąbki, flaczki, buraczki i inne rzeczy. Jestem na diecie, więc słuchajcie, lubię sobie porozmawiać o zakazanych rzeczach. Dobrze, wracamy. Słuchajcie, ta wędlinka jest bardzo dobra, też ma fajny skład, także wzięłam dzieciaczkom. Tutaj dzieci wzięły musiki sobie, te kubusiowe. Czosnek staropolski, też go chcę dzisiaj użyć do mojego serka wiejskiego. Zobaczymy, jak to będzie razem smakowało. Musimy wziąć jajeczka, myślę, że jutro albo pojutrze, ale mam nadzieję, że będą w ogóle. Więc kupiłam jajka z chowu z wolnego wybiegu, dopóki tamte, słuchajcie, się nie pojawią. Coś na zgrzeszenie też dzieciakom do jogurtów. Bardzo dawno nie mieliśmy tych biszkopcików, bardzo dawno, także biszkopty. Tutaj mam truskawki. Ja mogę jeść truskaweczki, więc jutro mam taki plan, że zjem sobie po prostu jabłko z cynamonem i do tego, przepraszam, kilka truskawek. Dobrze, o jak ładnie pachną. Piątusie. Jedno dziecko piątuś waniliowy, drugie dziecko piątuś malinowy. Tak, jeszcze montę do picia. Tutaj gryzale, to też bardzo lubią. I widzę tutaj, proszę bardzo, jakieś szaleństwo. American Style Brownie. To chyba Krzysztof wziął. A ostatnio mówiłeś o tym mulerze, nie?
Tak jest.
Że ci smakuje. Ja stwierdziłam, że takie trochę...
No, ja już Ogólnie bardzo długo, nie?
Sztuczne to jest.
Pamiętasz? W Londynie jeszcze.
Tak, no. Także wziął sobie Krzysztof taki, proszę bardzo, brownie, coś takiego.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Proszę bardzo. Arbuz, powtórka z rozrywki, zobaczymy. W Lidlu braliśmy ostatnio arbuza i był przepyszny, przepyszny, także dzieciaczkom arbuz. I wzięłam jeszcze, słuchajcie, 8 takich jabłuszek. Bardzo ładnie pachną. Tu widzę, że Krzysiek wziął jakąś ściereczkę z mikrofibry uniwersalną, coś takiego do samochodu.
Do samochodu.
Ketchup. A, jeszcze jest chlebek jasny i ciemny. Sok porzeczkowy, mleczko, jeszcze jeden mus. I tutaj tak, filety z piersi kurczaka, to będą moje. I pałeczki. Jeszcze jak u nas nie było Dino, to pamiętam, że bardzo dużo moich widzek pisało mi, że w Dino mają dobre mięso. Także potwierdzam, naprawdę, naprawdę smaczne. I to jest polecanko. Zawsze Wam o tym mówię, ogórki w sosie musztardowym. To jest petarda. Także jeżeli gdzieś zobaczycie, no to kupcie. Jeżeli lubicie takie ogórki, to myślę, że Wam posmakują. Dobra, i to wszystko, kochani. Ja idę posprzątać, poukładać wszystko i widzimy się przy mojej kolacji. Pokażę Wam, co ja tam pokombinowałam z tym serkiem wiejskim. Dobrze, wszyscy już tutaj u nas zajadają kolację. Krzysiek kończy zupę kalafiorową, tą, którą zrobiłam wczoraj. Dobra? <laughs> Najlepsza.
Najlepsza.
Dzieciaczki też jedzą kolację, a ja robię tak. Mam ten serek wiejski, lekki, z Lidla. Wkroimy sobie pomidory, trochę rukoli i do chrupania będzie kalarepa. Zobaczę. Myślałam jeszcze o cebuli, ale na noc już cebulę może sobie odpuszczę. Także działam i pokażę Wam efekt końcowy. Bardzo skomplikowane, słuchajcie, bardzo skomplikowane. A, jeszcze żartuję oczywiście. Jeszcze dodamy sobie ten czosnek staropolski suszony i myślę, że będzie całkiem spoko. No dobrze, dobrze, kochani, i moja kolacja gotowa. Powiem Wam, że wzięłam po prostu za głęboką miskę i to wszystko mi w tej misce tutaj utonęło. Także prezentuje to się tak. Bardzo dobrze, bardzo fajnie. Dzisiaj Wam nie pokazywałam w ciągu dnia, jadłam oczywiście jajeczka, jadłam też jabłuszka, także dzisiaj tak moja kolacja się prezentuje. Powiem Wam, że już ślinka mi cieknie, także tym miłym akcentem żegnam się z Wami. Oczywiście, jeżeli nie jesteście na tej diecie, co ja, możecie sobie zrobić kromeczkę chleba, nie wiem, wafel ryżowy, dorzucić sobie tutaj co tylko chcecie, polać oliwą z oliwek, dodać tuńczyka na przykład, co dusza zapragnie. Moja kombinacja dzisiaj prezentuje się tak, także dosiadam się do stołu, do reszty mojego towarzystwa. W dzisiejszym vlogu to już tyle. Ściskam Was serdecznie, buziaki, hej, pa!
Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and play.